Cześć, nazywam się Kamila i zapraszam Was serdecznie na sobotnie warsztaty z okazji Dnia Kobiet w Malatorium. Będziemy malować kompozycje inspirowane sztuką artystek. Zajęcia będą poprzedzone najpierw króciutkim wykładem z inspiracjami, właśnie z przykładami prac ciekawych artystek. Wybór będzie dosyć subiektywny, ale ciekawy. Następnie przejdziemy do realizacji własnych kompozycji inspirowanych właśnie sztuką artystek, osób identyfikujących się jako kobiety. Będziemy malować w technice pasteli na papierze i wjazd kosztuje pięćdziesiąt złotych. Zajęcia odbywają się od szesnastej do dziewiętnastej w sobotę i w cenie są materiały, właśnie pastele i kartki. Jeśli masz chęć spróbować sił w innej technice, nic nie stoi na przeszkodzie i możesz przyjść z własnymi materiałami, możesz malować akwarelą lub farbą olejną. Jestem otwarta na inne techniki. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w sobotę. Na zajęcia obowiązują zapisy w w w kropka malatorium kropka p l ukośnik zapisy. Tam jest formularz i należy wpisać Sztuka Kobiet. Także do zobaczenia.